Cześć, witajcie w kolejnej części. Fajnie, że jesteście. Dzisiaj pierwszy raz będą jakieś małe poprawki, które wyszły po czasie. Wczoraj przyszły takie, nawet dzisiaj widać jest dużo chmur, wczoraj przyszły takie dwie naprawdę konkretne ulewy. Albo trzy nawet, jedna troszkę mniejsza, ale dwie takie konkretne, że była taka ściana wody. I troszkę się zdziwiłem, jak pod szafką w kuchni z kabli wypłynęła woda. Wypłynęła woda z kabli od solarów. No i trochę lipa się stała, więc muszę teraz popatrzeć, co ja tam źle zrobiłem. Ja już tutaj sobie drabinkę przedstawiłem i wstępnie patrzyłem na to, jak to tam wygląda i wygląda to wszystko ok. No ale coś musi być nieszczelne, bo no tylko jest możliwość w tym miejscu, gdzie przechodzą kable przez dach do, do środka kampera, tam tylko może woda wchodzić. Co my tutaj mamy? Wygląda wszystko ok. Na masie uszczelniającej. Tutaj jeszcze dodatkowo dałem te wkręty, ale w tym miejscu stoi woda. I teraz muszę to rozebrać, popatrzeć, co ja tutaj źle zrobiłem. Bym o tym nie wiedział. Jakby tak tylko lekko padało, to pewnie by nie zdążyła ta woda dojść na dół. A wczoraj, że przypuściło, no to od razu się pokazała. Także ja to teraz rozbiorę, no i zobaczymy, co tutaj się stało. Nie wiem, czy to zobaczycie. Jak nie, to musicie mi na słowo uwierzyć. Ale tutaj jest suchutko. Nigdzie tutaj wody nie ma. Tutaj w ogóle są gumki wokół tego. Wszystko szczelne. I teraz pytanie, skąd ta woda? Przyświetlę wam jeszcze lampką. Ale tutaj wszystko suche. Kurde, tędy to raczej nie, bo, bo nie ma jak, żeby tędy ta woda weszła. Dobra, odsunąłem to jeszcze bardziej. No i jak widzicie, uszczelka wszędzie, do, czy ta masa <clears throat> uszczelniająca wszędzie dochodziła. Tutaj suchutko. Kable suchutkie.
Przez ten otwór tutaj wątpię, żeby aż tyle wody, ale nie no, to było wszystko szczelne. Teraz jak to odciągnąłem, no to wiadomo, że się wyciągła ta masa z tym. No i teraz pytanie, gdzie to wchodzi? Gdzieś woda musi wchodzić, skoro jest na dole. Ja to teraz jeszcze wyczyszczę wszystko. Tutaj dam jeszcze dodatkowo masę. Tutaj od środka też, tam gdzie wchodzą te y, kable. Założę to od nowa. No i muszę się zastanowić, skąd to może wchodzić. Tutaj jedyne jakieś tam możliwości, no to okno wiadomo. No i te solary, ale one też daleko to jest od tych kabli, więc czemu akurat kablami by to miało iść? Dobra, i tak jak wam mówiłem już, woda właśnie tutaj była. I w tym peszelku znalazłem o wodę, nawet jeszcze kapie. No ale skoro u góry jest szczelnie, to znaczy, że gdzieś to później ta woda wpada. Przepatrzę jeszcze inne, które idą przez górę. Tych nie ma, no jest tylko woda w tych y, od solarów.
Tutaj wam w ogóle pokażę, co udało mi się zrobić od ostatniego razu. Zacząłem tutaj szafkę, skończyłem konstrukcję pod, pod łóżko. Tutaj już przymocowałem spody szafek, żebym mógł sobie troszkę narzędzi porozkładać. No i tak myślę, myślę nad tym. Następne, co mi przychodzi do głowy, to okno. Tylko że te kable jeszcze sobie muszę obejrzeć na filmiku, ale one szły tutaj, tak pod skosem, po profilu i w tym miejscu przechodziły w dół. No i może gdzieś to okno. Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj jest woda w tym oknie. Ale ta woda, o tutaj nawet widać, ona sobie wychodzi tymi zaślepkami. Teraz jest pytanie, czy po prostu jak była duża ulewa, to to nie wystarczyło i jakoś to się tam przelało. Tylko czemu akurat y, przez te kable wyszło? Tylko tutaj też tak patrzyłem od środka. O ile jeszcze tam o, mogę wejść, a nie mogę za bardzo. No to wszystko jest suche. Bus stoi troszkę do przodu przechylony, bo tutaj w ogóle tej wody nie ma. Więc może to jest problem, że to okno jest nieszczelne. W sumie z dwojga złego to nie wiem co gorsze. Teraz oczywiście jak już wszystko jest zrobione, to jest lipa. Nic, chyba yy, muszę przynieść trochę wody i zacząć lać po tym oknie. I zobaczymy, czy coś wyjdzie yy, peszelkami. Jeżeli tak, no to będę miał winowajcę, yy, czyli okno. No i będziemy myśleć co dalej. A jak nie, no to już nie mam pojęcia. Dobra, przyniosłem wodę. Poleję tutaj po tym oknie. Chyba najwięcej to tutaj wchodzi. No i zobaczymy. No nie widać tutaj nic. O, tutaj sobie ta woda wścieka. Chyba będę musiał dłużej lać w to miejsce, żeby ta woda wciekała do, do tego okna.
Bo tutaj, jeżeli chodzi o tą powierzchnię między blachą a oknem, to nie no, mogę to chyba na sto procent powiedzieć, że nie, bo, bo to siedzi idealnie, dolega do blachy, tam poszło naprawdę dużo tej masy. Więc jak coś, to z tym odprowadzaniem wody będzie nie tak. No tu coś. No wilgotny jest dalej, ale to musimy dalej lać. O, nie wiem, czy zobaczycie. Tutaj e, chyba woda kapała. To jest taka śmieszna kropka. I tutaj jakbym coś e, mokrego zobaczył. Wilgotne to jest teraz w sumie. Więc to by znaczyło, że coś z tym oknem jest nie halo. Bo faktycznie strasznie wysoko ta woda tutaj stoi. Fakt faktem ten bus teraz tak e, jest przychylony do przodu, ale to w sumie powinno być bez różnicy. Ta woda jakby się tutaj zatrzymuje. Nie wiem, czy może trzeba wyciągnąć te zaślepki z góry, ale to by było trochę dziwne i bez sensu. Co by to miało dać? Dobra, e, nie wiem, czym to jest spowodowane, ale obstawiałbym to okno tutaj. Bo tym bardziej, że tak jak pokazywałem tutaj, znalazłem kropkę. Wypłynęła raczej spod folii. Mm. Więc coś tutaj koło tego okna musi być nie halo. A te przewody od solarów, one idą tędy. Oczywiście tam pod spodem. Chyba nawet wam to kiedyś pokazywałem. Więc może jeżeli tu gdzieś się zbiera woda, no to później nie ma gdzie uciec. I sobie znalazło drogę przed, przez special do dołu. Taka moja teoria. Czy to jest prawda, to nie wiem, ale w dachu tam było naprawdę suchutko. I nie ma w sumie innej takiej możliwości, żeby się woda pokazała. Poczekam jeszcze tutaj.
No, może coś mi się pokaże teraz, jak polałem w tym peszlu. Mokry on jest, ale nic tutaj nie nakapało.
Wczoraj faktycznie ta ulewa była taka, to było oberwanie chmury.
Więc może dlatego, yy, dlatego się tak stało, że to okno może nie zdążyło odprowadzić tej całej wody i się to jakoś tam przelało. No nie zmienia to faktu, że nie powinno się tak dziać. E, jakbyście mieli jakieś e, tipy dla mnie, może ktoś e, miał już do czynienia z tym oknem, to jest okno marki Carbest, raczej z tych tańszych niestety. No jakby miał ktoś z Was pomysły, co to może jeszcze być, czy obstawiacie to okno tak jak ja, a może o czymś innym zapomniałem, bo na pewno to nie będzie żadna e, no, para wodna skondensowana czy coś w tym stylu, bo centralnie wczoraj e, na tych ulewach to wyszło, więc to musi być coś związanego z deszczem, czy gdzieś się ta woda dostaje. No tą górę muszę wykluczyć. Myślałem, miałem nadzieję, że to tylko to, bo to bym po prostu na nowo uszczelnił lepiej. Myślałem, że coś tam podeszło, cokolwiek. No ale nic takiego nie było, tam jest suchutko. Skręciłem to z powrotem. No i nic, może jeszcze jakoś skołuję sobie tutaj jakiegoś szlaufa i będę tam przez pół godziny lał na to okno, to może się coś pokaże. No bo najważniejsze, żeby znaleźć, co to jest. A później można się pomyśl- pomyśleć, jak to rozwiązać. Chociaż nie wiem, jak to mam rozwiązać. Zamontować nowe. <laughs> Wolałbym tego uniknąć, no ale co będzie, to będzie, to trzeba będzie zrobić. Dobra, to dzisiaj taki y, odcinek dla odmiany, w którym nie pokazuję nic robię, jak coś robię. No bo jak coś zrobiłem źle, to będę musiał poprawić i dopiero <laughs> zająć się następnymi rzeczami. No tutaj, jak wam już pokazałem, w środku są postępy. Tutaj już ściankę zrobiłem. Tutaj ta pójdzie tutaj. Płyta od spodu. Chciałem się tym dzisiaj zająć, no ale wczoraj mi to nie dawało mi to spać. Muszę jeszcze poczytać na Kampermajstrach, może jakiegoś posta napiszę. No jakoś trzeba to rozwiązać. Dobra, do następnego razu, trzymajcie się, cześć, hej.